dwudziestego siódmego lipca rozpoczęły się długo wyczekiwane prace na placu wokół pomnika Józefa Wybickiego. Roboty wykonywane są według nowego projektu. Poprzedni okazał się zbyt drogi i miał kosztować miasto sporo ponad półtora miliona złotych. Nowe władze zdecydowały się na cięcie kosztów. Teraz remont ma zamknąć się w kwocie sześciuset sześćdziesięciu tysięcy złotych. Wokół pomnika autora słów polskiego hymnu pracuje już wyłoniona w drodze przetargu firma budowlano-drogowa z Grudziądza.
Będzie wymieniona nawierzchnia placu, wykonana będzie zieleń, umieszczona fontanna, elementy małej architektury.
Sam pomnik został już wyczyszczony, a wkrótce będzie też oświetlony. Powstanie również plac do gier, duża betonowa szachownica, a przy niej stoliki do królewskiej gry i stojaki dla rowerów. Póki co wszystko idzie zgodnie z planem, a efekt finalny będziemy mogli podziwiać w połowie września.